Choinka, opłatek, zastawiony stół, prezenty. Co kojarzy nam się ze świętami, bez czego nie wyobrażamy sobie Wigilii i Bożego Narodzenia? O to zapytaliśmy dzisiaj Polaków.
Bez rodziny.
Bez opłatka.
No na pewno bez choinki i bez stołu wigilijnego.
O, bez łamania się opłatkiem. Bez jedzenia, które mamy w tym czasie.
Bez czego? Bez rodziny.
Bez rodziny.
Zdecydowanie. Na drugim miejscu zdecydowanie ryba.
Nie wiem, bez prezentów, bez śledzia. Takie podstawowe rzeczy.
Bez rodziny chyba.
Choinki, opłatek, cała Wigilia.
Bez rodziny? I chyba to wszystko.
Co jest najważniejsze w święta?
Dla mnie jest kościół. <laughs> Na pewno pasterka, ale także usiąść przy stole z rodziną, podzielić się opłatkiem.
No, powinno się znajdować tych 12 potraw i jakiś ładny taki wystrój, żeby była atmosfera świąteczna.
A tradycyjnie na stole jakie potrawy się znajdują?
Wszystkie tradycyjne polskie.
Aha.
Czyli barszcz, co jeszcze? Kapusta musi być, pierogi muszą być, uszka.
Barszczyk, pierogi, rybka. To takie najważniejsze.
Karpia już dawno nie jadłam. Łosoś.
Barszczyk czerwony, tradycyjne uszka, pierogi, uszka, krokiety. Uwielbiam te chwile.
Ryba po grecku, gołąbki, oczywiście uszka.
Kapusta obowiązkowo. Kiszona kapusta z grzybami, z grochem. Ziemniaczki obowiązkowo, buraczki.
Śledź, ryba, ryba po grecku.
Kutia z makiem, tak.
Czyli mak.
Mak, no generalnie mak, tak.
Pierogi obowiązkowo. No i te, Boże, uszka do barszczu, barszcz czerwony.
Na pewno kapusta z grzybami, opłatek, kapusta z grzybami, łazanki, karp albo jakaś rybka. No i wiele innych potraw.
No tak typowo po polsku, czyli choinka, stół zastawiony, wieczerza wigilijna.
A czego by pani życzyła sobie i innym na święta i na Nowy Rok?
No, przede wszystkim zdrowia i zmiany tych trudnych czasów na pewno. Przede wszystkim dla moich dzieci.
Nie, ja nie chcę się wypowiadać.
No, nie powiem.
Nie, no. Nie,
Nie? No, dobrze.